Witamy Was ponownie na naszym kanale z Małgorzatą, jak zwykle.
Witamy.
Dzisiaj poruszymy sobie taki temat, przygotowałam sobie nawet małą ściągę, <laughs> żeby mi było e, łatwiej troszkę zadawać pytania Małgorzacie. Porozmawiamy sobie o takim elemencie, który w sumie w naszym programie już w większości nie dotyczy, ale powiemy, opowiemy tutaj też tym osobom, które myślą o wyborze programu, więc myślę, że to też będzie przydatne. Mianowicie, jakie najczęstsze błędy są popełniane przy wystawianiu faktur. No i jak w naszym programie możecie tego uniknąć. Tych błędów no, zwykle można popełnić dużo, zwłaszcza tak, jak się bardzo postaramy, to dużo, ale zacznijmy sobie może od y, numeracji faktur.
No, jak się bardzo chce, to przede wszystkim pierwsze, co robimy po zalogowaniu się do programu, utworzeniu firmy, przechodzimy do ustawień właśnie numeracji faktur i nadajemy tą numerację, czyli możemy ustawić sobie format numeracji, na przykład numer, miesiąc, rok i wtedy system na przykład od pewnego numeru, który wprowadzimy, czyli zazwyczaj od jedynki, nam tą numerację nadaje i ona jest automatyczna, czyli nawet przy zmianie roku my nie musimy się tym przejmować, on po prostu będzie jakby automatycznie nam już tą numerację nadawał. Także nie ma takiej możliwości, żeby numer nadał się dwukrotnie ten sam. Jeżeli tak, no to oczywiście ewidentnie należy nam to zgłosić, bo jest coś nie, nie tak, ale to, to są bardzo, bardzo, bardzo rzadkie sytuacje i zdarzyły się może raz i to było parę lat temu dobrych, więc na ten moment nie mamy takich problemów.
Nie zdarzyło się. <laughs> Zatem jak widzicie, wybór programu i decyzja, żeby na nim pracować, to też są pewne takie zalety, które dają spokój, bo program dba o to, a wy nie musicie się już martwić o to, że nie wiem, wystawicie fakturę dwa razy, dwie różne, prawda, z tą, z tą, z tą samą numeracją.
No, dokładnie. Dokładnie.
Dobrze, co możemy zrobić jeszcze źle? No możemy błędnie wprowadzić dane kontrahenta, ale tutaj znowu mamy odpowiedź.
Dane.
<laughs>
No tutaj o danych kontrahenta jakby y, też nie musimy się tak naprawdę przejmować, y, ponieważ dane zaczytywane są z bazy G U S, czyli te dane, które aktualnie są w bazie G U S, bo może być też sytuacja, że na przykład kontrahent zmienił siedzibę i jeszcze tej zmiany nie ma w G U S-ie, tak? Więc de facto no, musimy wpisać dane z faktury, ale oczywiście zazwyczaj dość szybko te zmiany są rejestrowane, więc te informacje są pobierane z gusu już aktualne. Także tutaj już też ta sprawa niepoprawności tych danych już nas nie dotyczy.
No też nie musicie się tym martwić. Kolejna kwestia to są wymagane elementy na fakturze, czyli może zachodzić taka obawa, zwłaszcza dla tych, którzy zaczynają, że no, mogą się obawiać, że nie do końca wszystko ujęli na fakturze, co powinni ująć, tak?
No, w programie jest już szablon gotowy faktury, tak? Czyli te rzeczy, które powinny się znaleźć na fakturze zgodnie z ustawą, one są. Natomiast oczywiście możemy utworzyć własny szablon faktury, dostępny jest w pakiecie Pro i taki szablon stosować. Na tym szablonie możemy dodawać własne informacje, te, które są według nas, według jakby tych potrzeb, które mamy w firmie, są potrzebne, tak? Czyli możemy dodać nowe jakby okienka z komentarzem, z dodatkową informacją, <clears throat> z danymi firmy, tak? Jakimiś dodatkowymi, więc tutaj jakby no ten szablon, on podstawowe rzeczy zawiera oczywiście, natomiast możemy dodać własne i on będzie się podpowiadał automatycznie podczas tworzenia faktury, czy też do P D F-u, czy też w przyszłości do K S E F-u.
No także tutaj też nie musicie się martwić, że nie ujęliście czegoś, co powinno być na fakturze, no bo robi to za Was program. Kolejna rzecz bez stresu. <laughs> Dobrze, kolejna rzecz, którą możemy zrobić nie tak, no to są faktury wystawione po terminie.
No tutaj musimy pilnować, ponieważ nasze prawo e, do, pozwala na wystawianie faktur w innych terminach niż na przykład dostawa towaru, tak? Czyli musimy ująć takie informacje na fakturze, kiedy była dostawa towaru, kiedy wystawiona faktura, kiedy jest ten obowiązek podatkowy, tak?
Mhm.
Więc tutaj musimy tego pilnować. No to już oczywiście są szczególne przypadki, natomiast jeżeli wystawiamy tą fakturę w momencie wydania towaru, no to system automatycznie tą datę już nam na bieżąco nadaje.
Ale pamiętajcie, że taka regularność pracy na pewno Wam w tym pomoże, żeby po prostu no, takich błędów gdzieś tam nie popełniać, nie zapominać po prostu, to też jest istotne.
Dokładnie.
Następnie mamy, możemy wprowadzić nieprawidłową kwotę produktu czy usługi, no bo może się okazać, że no po prostu ta kwota się zmieniła, wiadomo. Wszystko się zmienia, <laughs> kwoty się zmieniają teraz też, tak.
Znaczy tutaj <laughs> możemy pilnować tych cen oczywiście używając cenników. Dotyczy to oczywiście pozycji magazynowych, tak? Czyli jeżeli handlujemy jakimiś towarami, no to możemy te ceny po prostu wstawić z automatu, dodać cenniki, dodać rabaty. Tutaj jakby funkcjonalności w programie jest wiele. No to, że się pomylimy, no zdarza się, tak? No możemy się pomylić, natomiast oczywiście funkcja korekty jak najbardziej istnieje i tą cenę możemy tą korektą poprawić, tak? Natomiast oczywiście, jeżeli mamy wprowadzone poprawne cenniki, możemy wprowadzić dla każdego klienta osobny cennik, więc tutaj jakby Jeżeli wystawiamy fakturę na różnych klientów, te ceny one będą się zmieniać i ta y, kwota zostanie wprowadzona poprawnie. No ale oczywiście no, takie coś też się może zdarzyć.
Co jeszcze możemy zrobić źle? Słuchajcie, bardzo, bardzo sporadycznie, ale zdarzają się jeszcze gdzieś jakieś takie zapytania o faktury w oryginale i w kopii. Tego już nie ma.
Tego już nie ma.
I to już dawno. <laughs>
Nie musimy, ze względu na to, że po prostu przyjęte zostały przepisy o tym, że wysyłamy dokumenty elektronicznie też, tak?
Mhm.
Więc tutaj jakby ten, ta, ta formuła oryginał, kopia jakby no nie ma zastosowania. No musimy mieć po prostu te same, tożsame dokumenty zarówno u nas, jak i u klienta, tak? Czyli one muszą być identyczne. Pod względem chociażby wyglądu, czy też tego towaru, który sprzedaliśmy, daty, kwoty V A T u, więc tutaj jakby no po prostu ta, ta oryginał, kopia już jakby no nie ma zastosowania.
No ale jak używacie programu, to wiadomo, jest to już określone, więc o tym też nie musicie martwić i, i myśleć o tym, ale gdzieś tam jakieś pojedyncze takie pytania jeszcze gdzieś się pojawiały, więc, więc nie.
Zdarzają.
Jak widzicie, używanie tego programu księgowego no, pomaga Wam zaoszczędzić czas i, i nerwy nad pewnymi takimi podstawowymi też kwestiami.
No zastanawianiem się po prostu, bo co mam zrobić, jak wystawić, którą datę.
Tak.
No tutaj jakby jest odgórnie też narzucone, tak, możemy ustawić sobie wystawianie daty, wystawianie faktur według daty bieżącej, tak, no bo mamy taką opcję, która pozwala nam wystawiać te faktury w dacie bieżącej, ale mamy też opcję na przykład dla biur rachunkowych. Jeżeli biuro nadal wprowadza faktury sprzedaży ręcznie, to możemy ustawić, że faktura wystawia się według ostatniej daty, którą użyliśmy na fakturze sprzedaży. Tutaj dotyczy się seryjnych dokumentów, tak, czyli seryjnej dokumentacji sprzedaży, bo mamy papierową wersję, zdarza się to jeszcze i wtedy po prostu chronologicznie wprowadzamy dokumenty do systemu. W tym momencie nie jest to już aż tak często wykorzystywane ze względu na to, że bardzo często mamy połączenia poprzez A P I, czyli te dokumenty automatycznie księgują się w systemie, więc tutaj tym bardziej nam ten problem odchodzi.
Zachęcamy Was jednak do wyboru oprogramowania, najlepiej online. Nadmienimy, że naszego. <laughs> Także zakładajcie konta. Jeśli macie pytania, oczywiście służymy pomocą i do następnego tematu.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.